Dobry, jesteśmy u Wiktora Żabińskiego na Żabim Spocie w Żabim Mieście. Tutaj mamy Sebastiana, mój rower, Filipa i Hopkę podkręconą do końca oraz małą linię, której nie będę latał, ale leciałem. I tam jest trampolina, pozdrawiam.
Bo co nabije, to wchodzi.
Grywkę. Hej! Muszę się przywitać z widzami. Totalnie tego nie robiłem przed chwilą. Wstawię tu teraz statystyki, jak mało z was subskrybuje. I pokażę wam. Powodzenia, Filip.
Ja.
Był, był. Mam taki piękny zachód. Wow! Powtórzysz to? On nie powtórzy. Serio? A myślałem, widzowie, żeby robić barka tutaj, ale powiem wam, że jakoś wolę sobie pochillować. Osiem.
Pięć.
Powodzenia, pięć. On jedzie. Ło, myślał, że stój zrobi.